Przysłowiowy wdowi grosz. Pamiętajmy wszyscy, że jesteśmy szczęśliwcami, mając tak piękną szkołę, pięknie wyposażoną. Dzieci się nasze uczą w bezpiecznej, przyjaznej szkole. Te dzieci nie mają nic. Teraz już się pojawiły nasze wolontariuszki, Nikola i Magda. One przybliżą troszeczkę sytuację Afryki, a w szczególności Zambii.
Afryka, drugi pod względem wielkości kontynent na Ziemi. Zajmuje ponad dwadzieścia i trzy procent ogólnej powierzchni lądowej naszego globu. Afrykę zamieszkuje około dziewięćset miliona ludzi. Jest najbiedniejszym kontynentem dotkniętym wieloma plagami, takimi jak malaria oraz AIDS, a także miejscem, gdzie większa część ludności cierpi na niedożywienie lub nawet głód. W kilku krajach Afryki wciąż trwają wojny domowe i rozmaitego rodzaju konflikty zbrojne.
Zambia jest ponad dwukrotnie większa od Polski. To państwo śródlądowe położone w Afryce Południowej. Kraj nazywany jest przez niektórych krainą wodospadów, ze względu na liczne, malownicze i przepiękne wodospady. Niestety Zambia zalicza się też do najbiedniejszych krajów świata. Z powodu niedożywienia cierpi aż czterdzieści pięć procent społeczeństwa. siedemdziesiąt dziewięć procent populacji Zambii, Zambii żyje za mniej niż dwanaście złotych dziennie. Obowiązujące języki. Angielski jest w Zambii językiem urzędowym. Oprócz tego jest jeszcze ponad czterdzieści języków plemiennych. W Zambii osiemdziesiąt pięć i pół procent społeczeństwa to chrześcijanie, w większości protestanci, również liczni katolicy. Poziom edukacji pozostawia jednak wiele do życzenia, o czym świadczy analfabetyzm nawet wśród uczniów szkół podstawowych. Wiele dzieci kończących ten etap nie potrafi jeszcze czytać i pisać. Choć rząd docenia wartość edukacji przedszkolnej, to w Zambii właściwie nie istnieją publiczne przedszkola. Są one zakładanie, zakładane głównie przez osoby prywatne, misje, fundacje lub stowarzyszenia.